Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Tym razem stolica polskiej nadmorskiej komercji i cukiernictwa, takie mam wrażenie. Jestem pierwszy raz w Międzyzdrojach. Browar Prima, otwarty, uruchomiony w roku 2021. Za mną instalacja warzelnia 10 hekto wybicia. Piw 6 rodzajów, również deska piwna opiewająca na te 6 rodzajów, natomiast te 6 rodzajów to jest pils, tak, patrzyłem czy pils czy lager. Pils, pszeniczne, miodowe, bursztynowe, ciemne i radler. Więc deskę ciężko skompletować przy takich pozycjach. Myślę, że 3 piwa ja tutaj będę oceniał, czyli mamy pilsa i mamy pszenicę. Ciekawe pojemności, średnia pojemność 0,4 i następnie duża pojemność 0,5, więc <laughs> mała różnica, 100 ml między średnim a dużym. Pilsik, jasne złoto, klar, pszenica, ciemne złoto, chociaż <laughs> nie, sorry, słuchajcie, wezmę je pod światło, czy one się czymś różnią? Ciężka sprawa. No jeżeli chodzi o pilsa, to jeszcze tutaj nie mam zastrzeżeń co do wyglądu, natomiast pszenica bardzo, bardzo dziwnie wygląda, właściwie nie do odróżnienia od pilsa. Dobra, ale sprawdzamy, co się dzieje, jeżeli chodzi o aromaty, a właściwie wcześniej bym powiedział, że ciekawostki zostały przygotowane od browaru Prima dla gości i każde z tych piw ma jakąś ciekawą historię związaną ze swoją nazwą. Na przykład Pils V3 wziął swoją nazwę od tego, że tutaj niedaleko w Międzyzdrojach był poligon broni doświadczalnej V3, czyli wielkiego działa, którym naziści mieli ostrzeliwać Wielką Brytanię, Anglię. No, o ciekawostce o pszenicy powiem <laughs> później, tylko już zamaczam usta, a wcześniej oczywiście jeszcze niuch. Słodowo, lagerowo, generalnie jest troszeczkę goryczki, ale to nie jest ten poziom, co w Świnoujściu. Te piwa nie są aż, znaczy to piwo nie jest aż tak goryczkowe. Chociaż, kurczę, nie jest źle, nie jest źle, naprawdę zawsze jest ten niepokój związany z pilsem, z lagerem, czy generalnie będzie co do picia później. Myślę, że jest całkiem nieźle. Jest całkiem nieźle. No i właśnie ta pszenica o nazwie Zagroda Żubrów, a to dlatego, że ściągnięto tutaj w latach 70. żubry z Białowieży.
I kilka żubrów w Międzyzdrojach żyło. Nie wiem, co to ma wspólnego z pszenicą, ale każda ciekawostka jest <laughs> ciekawa. No nie, to nie ma aromatu typowego dla Hefeweizena. Szczerze mówiąc, kojarzy mi się troszeczkę z żeberkami. Tak jakby niedaleko szkło było przy zalewie od żeberek. Słodkie. Ma ten pszeniczny finish, taki lekki fenol jest wyczuwalny, natomiast to mi się chyba kojarzy z tym, co Sebastian w Browarze Ustroń mówił. Pszenicę mamy słodką dla naszego klienta i to mi się wydaje, że to jest coś takiego. Bardziej po słodkiej stronie. Marlena się już krzywi, nie dość, że słodkie żeberka, w ogóle nie te klimaty, ale w stolicy nadmorskiego cukiernictwa pszenica jest słodka. Dobrze, ja jestem pszenica dyskwalifikacja, natomiast fajnie, fajnie, że ten pilsik jest naprawdę nie tylko z nazwy pilsem, ale również ze smaku. Dobra, za chwilę sprawdzimy jeszcze ciemne tymczasem. Ok, mamy ciemne o intrygującej nazwie Kawcza Góra. Jest to miejscowe wzniesienie, niecałe 60 metrów nad poziomem morza, skąd można obserwować Świnoujście i dalej obecnie niemieckie miasta na wyspie Uznam. Także tyle nazwa piwa, natomiast jak sama sytuacja, czarne, nieprzejrzyste, nie widzę żadnych refleksów, fajna drobna piana. Okej, mam wrażenie, jakby trochę laktozy było, jakbyśmy mieli mleczne aromaty, oczywiście plus czekolada. Więc szkoda, że na karcie, gdzie są właśnie tak rozpisane dwujęzycznie ciekawostki, nie ma samej informacji o składzie piwa, bo to myślę, że to też by mogło pomóc w tym momencie w kontrowersji, co tutaj mamy. No dobra, zdróweczko. No ewidentnie. No słuchajcie, ewidentnie jest laktoza, to jest na 100%, więc ciekawa sprawa, że nie ma napisane o alergenach, bo jednak ludzie są przecież uczuleni na laktozę, więc taka informacja o tym, że piwo jest z laktozą, powinna być.
Oprócz tego fajna, kawowa paloność. Ja bym w ślepym teście powiedział Milk Stout. Milk Stout. Naprawdę wczoraj piłem tego Milk Stouta w Świnoujściu, w Miedziowym i to jest fajne, bo jest mniej słodkie, natomiast laktoza według mnie jest ewidentna. Ciekawa sprawa. Pils dla ludzi lubiących klasykę, dla ludzi lubiących goryczkę. Zawsze możecie tutaj wpaść na fajnego pilsa, na milk lagera, <laughs> nie, przepraszam, milk dunkla. <laughs> Milk Dunkel, nowość w ofercie w kategorii piw. Tyle z browaru Prima tymczasem.